Hej, witajcie na kanale Incarim Design. W dzisiejszym filmie pokażę Wam, jak przygotować las w słoiku, jednak tym razem, w przeciwieństwie do zeszłego roku, zajmiemy się trochę większym kalibrem. Zapraszam do oglądania. Na początek, co będzie nam potrzebne do przygotowania lasu w słoiku? No, przede wszystkim tytułowy słoik. Ja tym razem mam taki około pięciolitrowy baniaczek, jeżeli dobrze pamiętam, i ma do tego korkowe zamknięcie. Następny w kolejce jest aktywny węgiel. Aktywny węgiel służy nam do tego, aby oczyszczał wodę, po to, aby nie robiły nam się na przykład jakieś grzyby, jakaś pleśń w tym słoiku, żeby po prostu wszystko było czyste. Dalej następną warstwą jest keramzyt. Keramzyt jest po to, aby pozytywne bakterie, które będą na dnie tego słoika, no, mogły się tam rozwijać, dlatego że keramzyt jest bardzo porowatą powierzchnią, jest idealna do rozwoju tych właśnie pozytywnych bakterii. Na keramzyt pójdzie ziemia. Ja mam taką ziemię, nie powiedziałbym kompostową, ale jest to ziemia, której już kiedyś, że tak powiem, używałem do jakiegoś na przykład kwiatka, później ten kwiatek został przesadzony, ta ziemia została, także jest tutaj trochę takiego też, jakby to nazwać, organicznego, takich organicznych odpadków. To trochę nie najlepiej brzmi, ale ogólnie jest to taka dosyć bogata ziemia, która poleci właśnie na ten keramzyt. No i dalej takie większe elementy. Ja mam taki całkiem spory korzeń. Jest to korzeń, który przywiozłem sobie z domu rodzinnego i na dobrą sprawę moi rodzice mają całkiem sporo drzew owocowych oraz iglastych na swojej działce i nie pamiętam, z jakiego to jest drewna właśnie ten korzeń. Wydaje mi się, że tam chyba akurat była jakaś brzoskwinia, jeżeli dobrze pamiętam, albo jakieś inne drzewo owocowe. W każdym razie taki całkiem spory korzeń i wybrałem taki duży korzeń po to, aby nadał takiego interesującego wyglądu w tym słoiku, żeby to nie było taką jedną gładką, płaską powierzchnią mchu. No i skoro o mchu mowa, no to ja mam takie dwa rodzaje mchu i bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o mech, dlatego że słyszałem już na kilku filmach na polskim YouTubie, że na przykład ktoś sobie poszedł na spacer, wziął sobie z lasu mech, no i sobie robi ten las w słoiku. I tak niestety, ale robić nie można. Czy niestety, może na szczęście, no po prostu nie można tak robić, dlatego że mech jest pod ochroną i z tego nawet co obiło mi się o uszy, to obecnie jest całkiem spory problem w naszym kraju z po prostu masowymi kradzieżami mchu z lasu i nawet po kilka ton, z tego co słyszałem w wiadomościach, chociaż ja tak wiadomości aż nie oglądam, ale no obiło mi się o uszy, że no są całkiem spore próby wywożenia tego mchu z lasu i bardzo ważne jest to, aby kupować ten mech z takich autoryzowanych, chociaż nie wiem, czy można powiedzieć autoryzowanych, po prostu z hodowli mchu, z jakichś sklepów właśnie ogrodniczych. Ja taki mech zakupiłem, tylko też musicie uważać na to, co kupujecie, dlatego że pierwsza aukcja, którą ja kupiłem, no z pierwszej aukcji, której kupiłem mech, No okazało się, że był to taki preserved moss, czyli zakonserwowany mech. On wyglądał jak naturalny mech, tylko że już był martwy zwyczajnie. Nie można go byłoby podlewać, także cała ta taka idea tego naturalnego lasu w słoiku, tego żywego ekosystemu, no w ogóle odpadała. Także kupiłem następny mech, czyli już ten, i on przyszedł bardzo suchy i myślałem, że będę musiał znowu go zwracać, ale no na dobrą sprawę spakowałem go do zwyczajnego pudełka takiego plastikowego, trochę go tam podlałem, no i z powrotem się zazielenił, czyli po prostu odżył. Także warto też na to zwrócić uwagę, sprawdzajcie, jakie są opinie danego sklepu, który sprzedaje właśnie takie rzeczy, no bo to są żywe rośliny, więc też warto na to zwracać uwagę. I co zostało nam ostatnie? Ja mam takie dodatkowe roślinki. Chciałem kupić jeszcze poza... To jest szparag, to jest roślina szparagu. Poza tymi szparagami chciałem kupić jeszcze jakiś na przykład bluszcz, po to, żeby coś na przykład mi ten korzeń trochę tak oplotło, ale w żadnym sklepie, który był w mojej okolicy, akurat bluszczu nie było, a już po prostu chciałem nagrać dla Was ten film. Wiem, że w Obi akurat były naprawdę niewielkie doniczki właśnie z tym takim popularnym, pospolitym bluszczem. Jak będę w tamtej okolicy, to na pewno sobie go jeszcze kupię do tego lasu w słoiku, ale dzisiaj posadzę te oto szparagi. Ja już sobie je też rozdzieliłem na kilka mniejszych takich właśnie sadzonek, bo to było w jednej dużej doniczce. Trochę też poprzecinałem, bo kilka było suchych, więc no dobrą sprawę można się zabierać do roboty. Na pewno może się przydać jeszcze patyczek, który się przyda przy sadzeniu tych roślin, po to, aby te korzenie trochę upchnąć w tą ziemię, po to, aby one były tam głębiej, żeby ta roślinka była stabilna oraz żeby się zwyczajnie nie wysuszyła, gdyby korzenie nie dosięgały do gleby, do wody. No i być może się przyda Wam również rękawiczka. Także zaczynamy. To tak jak mówiłem na początku, zaczynamy od aktywnego węgla. Tutaj akurat jest kokosowy, ale na dobrą sprawę możecie kupić dowolny aktywny węgiel. Ja kupiłem taki w sklepie zoologicznym. On jest idealny do akwariów, także no świetnie się sprawdzi w takim zamkniętym ekosystemie. Ten mój słoik ma takie akurat wypukłe dno, dzięki czemu ta woda będzie się zbierała tylko dookoła, akurat tam właśnie, gdzie jest ten aktywny węgiel, więc akurat będzie tam takie fajne miejsce do oczyszczania tej całej wilgoci. No i ląduje dalej keramzyt. No, keramzyt stworzy nam taką warstwę ochronną pomiędzy tym aktywnym węglem a ziemią, dzięki czemu tutaj się te bakterie będą mogły pozytywnie rozmnażać, a też ta gleba, którą tutaj akurat mamy przygotowaną, no nie będzie dotykała bezpośrednio tego aktywnego węgla. Także następne idzie ziemia.
Musi być jej tyle, żebyśmy mogli wsadzić do tego naszego słoika te rośliny. Gdyby to był sam mech, no to na dobrą sprawę mech nie potrzebuje jakoś specjalnie głębokiego podłoża, zbyt grubej warstwy ziemi, dlatego że mech, tak jak czytałem kiedyś o mchu, a tam była jakaś coś zielonego. Jak kiedyś czytałem o mchu, to mech nie ma jakichś takich głębokich korzeni. Nawet można to sobie samemu zauważyć. No to nie są jakieś specjalnie głębokie korzenie. Mech tworzy jakieś takie bardziej rozłogi, jeżeli dobrze pamiętam. Także nie musi mieć grubej warstwy ziemi, ale po to, żeby też paragi miały w czym rosnąć, no to jednak ta warstwa jakakolwiek musi być. Polecam też Wam jeden kanał, jeżeli jesteście zainteresowani zrobieniem no, ogólnie lasu w słoiku i w ogóle interesuje Was temat terrariów, akwariów, to polecam Wam kanał, jeżeli dobrze pamiętam, który się nazywa Serpa... Hmm. Serpa coś tam. <laughs> Nie pamiętam teraz. Ogólnie gdzieś tutaj pokażę w tej chwili na ekranie, jak on się nazywa. Też prawdopodobnie wrzucę Wam link w opisie, ponieważ to jest też kanał, na którym ja się wzorowałem, jeżeli chodzi o tworzenie w ogóle lasu w słoiku. On mnie tak najbardziej zainspirował do zrobienia tego. Także mogę Wam też czystym sumieniem polecić właśnie tamten kanał, więc stamtąd możecie się naprawdę całkiem sporo nauczyć rzeczy o tych wszystkich akwariach, terrariach, bo no tamten po prostu facet ma wiedzę. To jest akurat kanał anglojęzyczny, także weźcie to pod uwagę. No, a ja tymczasem skończyłem nasypywać ziemi. Z jednej strony może sobie tak trochę wyżej, żeby też było takie ukształtowanie terenu ciekawsze. O, dobra, tak będzie fajnie. Tak myślę. No i teraz wchodzi ten duży element, czyli właśnie korzeń. Mam nadzieję, że wszystko będzie z nim ok, dlatego że on u mnie leżał na balkonie no, kilka miesięcy nawet, jeżeli dobrze liczę. I nie powiedziałbym, że zgnił, ale jest taki, w ogóle, że się zmieścił, super. Jest trochę taki zawilgocony, no mam nadzieję, że on nie będzie mi tutaj gnił czy coś. Też dzisiaj go trochę oczyściłem, ale no zobaczymy, jak się będzie zachowywał. Zawsze mogę go wyciągnąć. No wygląda nieźle, trochę się rusza. Może jeszcze go z jednej strony trochę przyklepię ziemią. W zasadzie ja postawię ten las w słoiku na mojej komodzie albo na regale i tam będzie sobie stał, nikt go nie będzie ruszał co chwilę. Ale warto, żeby to było w miarę stabilne. No mi się podoba. Tu będzie przód, tu będzie raczej zawsze stało przodem, także te rośliny wyższe będą raczej z tyłu posadzone. Także następny idzie właśnie ten mech.
Zobaczymy, jak mi się go uda tutaj ukształtować ładnie. Powiem Wam, że wciąż jest trochę suchy. Mam nadzieję, że no nie wyschnie mi to po tygodniu czy po dwóch, nie zrobi się jakiś zżółknięty i zbrązowiały. No byłoby szkoda, bo też zapłaciłem za niego trochę. Także trzymajcie kciuki, żeby ładnie sobie tutaj odżył. No tutaj jeszcze jest trochę wyschniętego. Zobaczymy, jak mi to obumrze, to może to później wymienię na coś. Albo usunę zwyczajnie. No także nie mogę powiedzieć, że polecam Wam jakiś konkretny sklep, polecam jakieś konkretne rozwiązanie. No to jest metoda prób i błędów. Tu zostawię trochę miejsca na roślinę. Tutaj posadzę roślinę. No więc posadzę pierwszą roślinę tak trochę z boku. Spróbuję Wam pokazać, jak to robię. No, super to wygląda. Także idę z tym dalej. Tu sobie tylko też wyrównam trochę ziemię. Tu coś uklepię. To teraz z tyłu posadzę coś wyższego, czyli chyba tą w sumie. Na pewno posadzę jeszcze jedną, czyli tą. Z drugiej strony w tym miejscu. Czy tą trzecią będę sadził, nie jestem pewien. Może sobie ją zostawię na jakiś kolejny las w słoiku, bo mam jeszcze jeden słoik. To w ogóle wygląda jakoś tak słabo. Może ona się jeszcze rozwinie, ale nie wiem, czy akurat ta jedna nie będzie musiała zostać wymieniona najszybciej. Może nawet przydałby się jeszcze jakiś kamyczek, bym tutaj powiedział. Tylko chyba nie mam żadnych kamyczków w tej chwili w domu, które mógłbym tutaj położyć w tym lesie w słoiku. No chyba że jakiś minerał, także dajcie mi sekundę. Ok, mam coś takiego. Bardzo świecący, błyszczący, kolorowy kamień. E, może gdzieś tutaj go wstawię, a może gdzieś na froncie. Żeby było coś takiego bardzo oryginalnego. Nie, na froncie mi się nie podoba, muszę jednak go położyć gdzieś indziej. Dałem go tak trochę na front, ale nie na sam front, tak jak był wcześniej, tylko wciąż jest trochę od tej krawędzi ścianki oddalony. Jakoś tam się zepsułem sobie.
No, jakoś się będzie trzymał. Zobaczymy. Oczywiście pamiętajcie, że to są żywe rośliny, z nimi też się może coś zadziać, one będą rosły, one mogą uschnąć, no coś może im nie pasować, jeżeli chodzi o światło, wodę, także no trzeba to wziąć pod uwagę, że czasami trzeba ten słoik jednak otworzyć i coś wymienić. Ogólnie z zasady one są bardzo bezobsługowe i właśnie to w lasach w słoiku ja uwielbiam, dlatego że mam jedną dużą roślinę, strelicję, czasami możecie ją zobaczyć na moim Instagramie, w sumie na YouTubie też jest często w tle. Ale to jest jedyna roślina taka duża, którą mam w domu, która właśnie nie jest w słoiku. Nie mówię tutaj o ogórkach oczywiście na przykład, ale no wolę coś takiego, ponieważ jest mniej inwazyjne, mniej trzeba na to czasu poświęcać, jeżeli chodzi o podlewanie. Jak wyjeżdżamy na jakieś wakacje, no to nie ma strachu, że to wszystko uschnie, bo jest zamknięte. Także fajna opcja dla osób, które właśnie nie mają tak zwanego zielonego kciuka do roślin, czy też zielonej ręki? Nie wiem, chyba jest zielony kciuk w tym powiedzeniu. Nieważne. E, mamy gotowy las w słoiku, jeszcze trzeba go podlać. Po podlaniu, gdy ta woda już tak zacznie trochę krążyć po całym tym ekosystemie, jej trochę też na pewno wyparuje. Także ja to wszystko podleję, zostawię otwarte być może na dzień, pół dnia i potem dopiero to zamknę. Ja tego lasu nie będę trzymał na pewno w ostrym słońcu, dzięki czemu też nie będzie to wszystko tak mocno parowało, gdyby to stało na przykład na parapecie. On będzie raczej stał w półcieniu, dlatego też, że mech woli półcień, szparagi, nie jestem pewien, ale to są takie bardzo delikatne kwiatki, więc być może ostre słońce też by spowodowało, żeby bardzo szybko uschły. Dlatego to będzie raczej stało w półcieniu, co właśnie zapobiega temu skraplaniu się wody, temu parowaniu, także będzie to ładne, no będzie to ładnie wyglądało i będzie wizualnie po prostu zachęcało do przyglądania się temu ekosystemowi. Na sam koniec, co warto zrobić, oczywiście wyczyścić te ścianki. Także ja sobie wezmę jeszcze kawałek papieru, może go trochę nawilżę i te ścianki przetrę, żeby wszystko było czyste i będzie gotowe. Do czyszczenia lasu w słoiku polecam Wam taki trik, czyli właśnie bierzemy trochę papieru, szczypce takie kuchenne, na przykład do grilla i dużo łatwiej możemy wtedy wyczyścić te ścianki, niż jakbyśmy tu mieli wkładać jeszcze całą rękę.
I na teraz to wszystko ode mnie. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Jeżeli tak, zachęcam Was do subskrybowania i do łapkowania. Zostawcie również komentarz i napiszcie, co uważacie o tym poradniku, jak przygotować las w słoiku. W opisie filmu znajdziecie linki do moich mediów społecznościowych. Zachęcam Was szczególnie do zajrzenia na mojego Instagrama. Dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w następnym materiale. Trzymajcie się!